Cześć, z tej strony Kushi, GO Fest dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dzień pierwszy, jest ze mną Godryk i Marek. Zaraz podpytam chłopaków, jakie już shiny złapali, bo event zaczął się dwie godziny osiemnaście minut temu i zaraz zobaczę, jakie ja shiny złapałem, bo dwa już wiem, może jeszcze coś po drodze weszło tym oto urządzeniem. A propos tego oto urządzenia, to Godryk tutaj jest inżynierem, skonstruował lepszą wersję, możesz zademonstrować? O, proszę bardzo. Widzicie, jeśli coś działa, to nie jest głupie. Zaufaj mi, jestem inżynierem, brawo. Jakiego shiny ci złapało to urządzenie wspaniałe dzisiaj już?
Shiny Pikachu z czapeczką.
Jak się nazywa taki rodzaj czapeczki? Tupecik? Fedora? Nie. Jakieś jeszcze shiny, Godryk, dzisiaj masz już? Tutaj Why Not u mnie, kolejna dyszka, Shiny Aipom, Shiny Scyther.
Aipom.
A u ciebie?
U mnie akurat dość bardzo skromnie, bo tylko Exeggutor, Audino.
To całkiem fajnie. Audino, świeżutki, nowiutki shiny. Zobaczmy u mnie. O, Tympole mi się złapał. Tego nie wiedziałem. Także mam shiny Tympola. Audino to złapałem, jak jadłem się na nie w McDonaldzie. I Tangela też mi się złapała Pokeball Plusem. Także ja mam trzy. Dobry początek dnia. Zaczynamy GO Fest dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Lecimy z tym. Myślałem, czy byśmy nie zrobili Scythera. Masz już Lucky Shiny Scythera?
Nie.
Z Markiem mamy Lucky Trade'a dzisiaj, bo może być mega niedługo, nie? Scizor.
Tak.
Ewentualnie jeszcze myślałem o Tyrku. Dobra, przejdźmy na drugą stronę, to jeszcze pomyślimy. A ja się zabieram, słuchajcie, za questa. A nie, to jest, to jest z tego jeszcze. Z karty z profesorem Willowem, to nie jest GO Fest. Dałem serduszko ze swoim buddy. Będzie pierwszy etap. jedenaście etapów jest. Na których jesteście etapach?
Na ósmym.
No, ale z czego trzy etapy są, jak wybierasz Pokemona, na przykład Pikachu, to ci daje to jako etap.
Na ósmym? Mhm. A, to jest jako etap, dobra. Bo trzy razy wybierasz, nie?
To tak, tak, że tak, masz osiem etapów do zrobienia.
Dobra. O, Zigzagoon. O, Mime Junior.
To jest nie.
Muszę gifty otworzyć, bo chcę dzisiaj siódemki wykluwać w tym odcinku. Bo z siódemek też lecą fajne nowe shiny. Na tym polega GO Fest, na zdobywaniu jak najwięcej shiny w jak najkrótszym czasie. Także jajka myślę, że też mi trochę mogą w tym pomóc. Ale zróbmy ten pierwszy etap, słuchajcie, czyli karmienie ślimaka. W sumie dał mi, dał mi prezent, więc już w sumie się liczy jako jedno serduszko. Ktoś z was odpala muzykę w grze, czy przypał za duży chodzić z muzyką odpaloną?
To ja odpalę.
Odpal. Jest pewien Pikachu na za sceną, który chce się z tobą spotkać. Czy bardziej wolałbyś show rockowe, czy popowe? Pikachu Rockstar czy Pikachu Popstar? Już muszę wybrać. Co wybraliście, chłopaki?
Popstar.
A Godryk?
Popstar i Rockstar.
To ja wybieram Rockstar. Nie wiem w ogóle, co to za stylowa Rockstar. Czy to jest jakiś, może w Japonii jakieś te kurcze Visual Kei, nie wiem. Teraz tak, wykluj jajko będzie. Złap dwadzieścia Pokemonów, zrób snapshota. Spoko. To a propos jajek, otwieram gifty. To jest muzyka pop, słuchajcie tego. W tym roku temat y, całego GoFestu to jest muzyczny, motyw muzyczny, ponieważ Meloetta Pokémon muzyczny. W Pokédexie jest bodajże napisane, że to jest aria Pokémon. Nie wiem, co jest aria, nie znam się na muzyce. Wiecie, co jest aria?
Aria operowa.
To już wszystko wiemy. <laughs> Posłuchajmy rocka.
To jest jak remix z pierwszej generacji trochę, nie?
No.
Junichi Masuda, pozdrawiamy Cię oczywiście, ładnie skomponowałeś. Wiemy, że oglądasz, wiemy, że oglądasz Junichi. O, Zoe Tudoc mi wysłała gifta, Newcastle. Dziękuję. Ale jajek już mam chyba sześć, także wstawiam je w tym momencie. Super inkubatorem zamiast siedmiu będzie dwa i dwa i trzy. No to nie tak źle. Widziałem sporo oburzenia gdzieś tam na Twitterze, że dali questa w tym roku przejść jeden kilometr, bo gdzieniegdzie jest lockdown, także to trochę przypołowe, no ale w Polsce wiecie, jest jak jest, można chodzić. Polujemy oczywiście na Sołka i Froła, Shiny. A i słuchajcie, Niantic trochę nam uchylił rąbka tajemnicy, co będzie naszym unlockiem, bonus unlockiem właśnie za to, że wykonamy, oczywiście wykonamy wszystkie tutaj challenge na GoFestie. Pierwszego posta już wstawili wczoraj i tam było widać Cranidosa i Shieldona i takie gwiazdki obok nich, czyli że będą shiny po prostu nowe. Czyli to miał na myśli Niantic, kiedy chodziło im o Pokemony z różnych epok. No bo Cranidos i Shieldon to są Pokemony prehistoryczne. I w ogóle co ciekawe, najpierw wrzucili ten obrazek na polskiego Twittera Pokémon Go, a dopiero potem na angielskiego, także e, pierwszy raz chyba w historii <laughs> wiedzieliśmy coś pierwsi na świecie. I drugi obrazek, jaki wrzucono dzisiaj, a propos drugiego bonusu, na nim widać na dole sylwetkę Heracrossa i też z symbolem gwiazdeczki. Czyli będzie Shiny Heracross na całym świecie do złapania, w tym w Polsce. No tutaj mogę na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent powiedzieć, że właśnie to oznacza ten obrazek. Także to będzie fajne. A tam po lewej u góry na tym obrazku jest takie coś, co jest trochę zamazane, nie wiem co to jest. Macie jakiś pomysł? Widzieliście ten obrazek? Moim zdaniem to jest po prostu coś z tyłu, tylko zamazane. Wygląda jak mhm. jakiś Dustox albo coś. Jest jakiś regionalny Pokémon, który przypomina jakiegoś motyla czy coś? Nie chyba.
Chyba że duch, duchowa konsola.
Tak trochę nie wygląda. A, niektórzy z Was może zwrócili uwagę, na ekranie wczytywania jest hupa widoczna po prawej u góry. Takie nawiązanie do Questa. Z tego wszystkiego najbardziej mi się podoba Heracross. Ile lat temu byłem w Brazylii po Heracrossa? Cztery chyba, co? Tobie łapałem wtedy, nie?
Mi opałeś za drugim razem, jak, jak, jak byłeś.
A za drugim razem ci łapałem w Peru.
Ja mam przynajmniej rodzinkę.
Masz rodzinkę Heracrossów?
Wiecie.
Kiedyś będzie rozmnażanie, to wiem, co będziesz robił. Siedział i rozmnażał Heracrossy. To by było super. Kurczę, już dawałem ten pomysł Nianticowi parę razy. Może kiedyś go wykorzystają. Nie, masz dwa Heracrossy, dajmy na to. Rozmnażasz je sobie, to by kosztowało jakieś tam zasoby, może Stardust, może pójść do jakiegoś specjalnego gyma czy coś. No i potem byś miał na przykład zwiększoną szansę na shiny z takiego jajka, nie? To by było spoko.
Chyba że zrobiłem tak samo jak w Harry Potterze też szklarnię, że wsadzasz Pokemony i później, później każdy, kto będzie przychodził, będzie mógł to zgarnąć to jajko.
Jest takie coś w Harrym Potterze? Czyli wszyscy mogą korzystać z tego, co ty zasadzisz jakby.
Tak.
I jak ktoś ci zbierze, to to nie zabiera tobie, ty i tak możesz potem zebrać.
Nie. Każdy dostaje osobno.
No to to było spoko, jakby tak właśnie jajka działały, rozmnażanie w poksach. Jest i Pikachu w tupeciku. O ile dobrze to nazywam, nie wiem, czy to jest tupecik. Marek, a ty masz jakiegoś takiego tyrka na wysokim levelu, ale co, nie ma jakiegoś zbyt dobrego I V?
Większość.
Jak wam idzie dzisiaj?
Nie wiem, telefon mi się zepsuł, lecę do Huawei'a. Lecę do Huawei'a do serwisu.
<laughs> No to powodzenia.
Dzięki.
<laughs>
Czy mogę spróbować yy, zażądać zwrotu kosztów?
<laughs> No, za, za bilet na GoFest, nie? Nawet mam takiego shiny ze SmackDownem.
Też mam też shiny z
E, powyżej trzech tysięcy i ma słabe I V. Tak jakbyśmy zrobili na Lucky, no to by było gwarantowane lepsze I V plus na pod mega ewolucję. Co myślisz o takim tyrku pod mega evo?
Tak.
Ile?
trzy trzy pięć siedem.
No to idealnie. No ewoluowałem co miałem wtedy, pamiętam, z tych shiny.
W styczniu się zaczęło, a on był w lipcu.
To, czyli to był jakiś mniej więcej szósty albo siódmy Community Day.
Tak. Tak. Realizujemy właśnie z Kusim tego naszego Lucky Trade'a, którego wbiliśmy w marcu.
Oj, dawno, nie pamiętam już nawet.
dwudziesty trzeci marzec.
No bo mam tego tyrka, nie jest idealne I V. Teraz wyjdzie na pewno lepsze, plus jeszcze będzie tańszy w, tańszy w wzmacnianiu ewentualnie. Obaj mamy z, z movesetem Community Dayowym, także obaj zyskujemy na tym, bo, bo twój też miał jakieś takie I V poniżej, powiedzmy dwanaście, dwanaście, dwanaście.
Tak.
No to na pewno dla obu z nas będzie to lepsze I V niż było. A coś czuję, że z mega Pokemonów to może, może mega tyrek w tym roku się pojawi. Byłoby spoko. trzy, trzy, sześć, siedem, Appraise, piętnaście ataku. No to jestem zadowolony.
piętnastka na defensywie, ale
Czyli masz trzynaście, piętnaście, dwanaście.
dwanaście, tak.
Dobra, ja mam piętnaście, trzynaście, trzynaście. Całkiem ładnie, całkiem eleganckie. Dla mnie to jest takie akceptowalne I V naprawdę. Także hej, dzięki za trade'a, jestem naprawdę zadowolony.
Ja to... Ja też, dzięki. Ja sobie to od razu zrobię na czterdziesty level go.
Na czterdziestym można zrobić pewnie, że tak.
Tak.
Też zrobię.
Bo na pięćdziesiąty to ja czekam, oczywiście jak uzbieram komplet candy, bo teraz tak po, po, połowicznie nie ma sensu.
No ja też mam siedemdziesiąt siedem dopiero X L X, sto pięćdziesiąt pięć, no to jesteś bliżej.
Ja mam sto pięćdziesiąt pięć.
Drugi atak też można mu zrobić w sumie ewentualnie podmroczny.
Bo mi często właśnie przy rajdach namiotu wybiera e, tyki z
Tyrka. Dobrze kombinujesz, że nieraz gra ci sama podpowiada właśnie jego na rajdy. Dzięki za trade'a. W ogóle zobaczcie na tego marynarza. To jest taki mundurek jakby na tall shipy, z tego co kojarzę, ta, tą koszulkę.
dupcia.
Ale na samym gymie, kurczę, ma opuszczone gacie ten marynarz, nie wiem czemu. Ty. Fajne zdjęcie ktoś zrobił na, na gymie, nie wiem czy widziałeś to. Cześć, witam. Są jaja, dwójki. Timpo. A, jedno jajo, no ale spoko, tyle wystarczy. A, miałem zrobić mega ewolucję. Podmroczne candy. To może Handuma sobie zrobię. O, akurat mam questa mega ewoluuj trzy Pokemony. To co, etap trzeci z jedenastu zaliczony. Spotkanie z niejakim Pikachu może? Jest i on, jest i Pikachu. Rockstar. On nie może być shiny, nie? On jest zablokowany. Także ani Popstar, ani Rockstar nie istnieje w wariancie shiny niestety. Jest i Rockstar. Same dwunastki. Minimalny jest dziesięć, dziesięć, dziesięć z questa. Dobra, także to jest pamiątka, dam tu taga pamiątka. A, teraz muszę wybrać Zigzaguna albo Ponitę. Wybrałem Zigzaguna, bo shiny Ponitę już mam, a shiny galariańskiego Zigzaguna nie mam. I w tym momencie muszę trzy curveballe, piętnaście berry, trzy nice'y. Nic trudnego, także się za to zabieram. Zrobimy sobie zaraz zdjęcie na tym błoniach i też wstawimy z hashtagiem, może będziemy w grze. O, widzę, że Zoe jest na przykład w grze. O, jest ich tych czterech, jak oni tam się nazywają.
Czterech jeźdźców apokalipsy.
Jest to apokalipsy.
Czterech jeźdźców apokalipsy.
Albo cztery pancerni.
Czterech pan... Nie, nie pamiętam, jak oni się tam nazywają. Nie oglądam BuzzFeeda, także zrób pięć milionów pięćset tysięcy greatów i dostaniemy pięć razy expa za nice, great, excellent i curveball. pięć razy exp. pięć razy exp. Tego jeszcze nie było, czyli na Lucky Eggu razy dziesięć. I teraz mamy habitat, moi drodzy, jaskini. O, czyli mogę polować na przykład na Shiny Zubata, którego bym chciał. Myślałem, że skończyli Aleja Jana Pawła na GoFest sam raz, ale tutaj ten ostatni odcinek to trzeba niestety jakoś obok przejść przez, przez plac budowy. Są siódemki pierwsze, słuchajcie. Tutaj Marek mi powiedział ciekawą teorię właśnie, ciekawe spostrzeżenie. Będzie Shiny Heracross dla wszystkich jako jedna z nagród właśnie po GoFestie. I tutaj Marek zwrócił uwagę, że i tak przecież będzie Mega Heracross prędzej czy później, no bo musi być. A ma mega ewolucję ten Pokémon. I tak prędzej czy później będą rajdy na Mega Heracrossa, więc będzie i tak dało się złapać tego Heracrossa wszędzie na całym świecie, w tym w Polsce też, więc a żeby jakiś Pokémon miał mega, no to do tej pory na mega rajdach też można było trafić shiny danego Pokémona, więc i tak jakby Niantic musi tego, tego Shiny Heracrossa wprowadzić i, i tak prędzej czy później, no i tak będzie dostępny na całym świecie, więc tak jakby fakt, że wybrali tego Heracrossa, no to tak jakby i tak prędzej czy później musieli nam dać tego Shiny Heracrossa w tej czy innej formie, bo przestanie być w pewnym sensie regionalnym Pokemonem, w tym samym sensie co na przykład Farfetch przestał, no bo można już zdobyć tego galareńskiego z jajek na co dzień, więc wpisik w Pokédexie może mieć każdy, nie jadąc do Azji.
O, patrz, a, a jeszcze elegancko, bo inaczej klimatorem.
I na tej samej zasadzie każdy będzie mógł złapać do Pokédexu Heracrossa i tak z Mega Raidach, jak już taki Heracross na Mega Raidach będzie. Także no tutaj właśnie rozgryźliśmy <laughs> czemu, czemu akurat ten Shiny Heracross dla wszystkich.
Przestrzeń, czyli w tym sensie przestrzennym, że Heracross idzie w przestrzeń, czyli dla, dla wszystkich.
Tak, jest y, Space and Time, no. Tak, czyli po prostu z innego kontynentu przeniesiony Pokémon do nas. Kolejny zestaw jajeczek, kolejne szanse na jakieś ciekawe shiny. Chociaż szczerze mówiąc nie wiem, czy jest sens, że ja te jajka dzisiaj wykluwał. O, jeszcze jakaś animacja, która mi się nie wyświetliła. Nie wiem, czy jest sens, bo nie wiem, czy nie jest dużo większa szansa z, na dziko po prostu na shiny aktualnie niż z jajek. I tak mam dużo w sumie super inkubatorów, muszę coś z nimi kiedyś prędzej czy później zrobić. Teraz jeszcze przez dwadzieścia minut jest bonus pięć razy exp za nice, great, excellent i pierwszy rzut. Także tak jak widzicie teraz na tym giblu, mając Lucky'ego odpalonego, dziesięć tysięcy pięćset expa. Także skupię się trochę na łapaniu jeszcze przez te osiemnaście minut i zaraz do Was się melduję z powrotem. Dobra, słuchajcie, etap piąty zrobiony. Ten bonus, że był exp razy pięć za excellenty skończony też. Trochę się expa wbiło. Na szyi noszę mój... Ej, czy to jest gwarantowany shiny w tym etapie szóstym?
To masz szczęście.
Trafiłem shiny galareńskiego Zigzaguna w szapce z Questa. Nie chciałem uwierzyć w swoje szczęście, nie? To cieszę się, że go wybrałem, bo galareńską Ponitę już miałem shiny.
Nie, no to jest, to, to jest ładna pamiątka, słuchajcie. Hashtag pamiątka. <laughs> Nie wiem czemu niektórym shiny daje hashtag pamiątka, a niektórym nie. No ale dobra. To jest takie moje subiektywne po prostu uczucie, które jest bardziej wyjątkowe. Pikachu i Galariański Zigzagoon będą potrzebowali jeszcze jednego członka zespołu, żeby razem grać. Flygon czy Gardevoir? Którego wybierasz? Co wybrałeś? Flygona czy Gardevoira?
Gardevoir.
Marka nawet nie pytam, bo na pewno też Gardevoir. Podejrzewam, że dziewięćdziesiąt procent graczy wybierze Gardevoir, bo jest po prostu fajniejsza. Ten Flygon w tej czapce to dla mnie jest taki dziwny trochę. <laughs> Nie wiem. Pokémon, który dla mnie nie pasuje do tego, żeby być przybranym. Przejdź jeden kilometr, użyj Incensa. A przy okazji ustawiłem sobie Pikachu Rockstar na Buddy, bo będziemy robić we trzech. Ten tryb tutaj to jest obok Play, widzicie? I można wspólnie robić zdjęcia swoich buddy. Godrek ustawi tego Pikachu z czapką Meloety, Marek tego Pikachu Popstar. I zrobimy sobie we trzech zdjęcie z trzema rodzajami Pikachu. I wrzucimy na Twittera z tym hashtagiem GoFest dwa tysiące dwadzieścia jeden. Zobaczymy, czy pojawimy się w grze. W tym miejscu, gdzie te zdjęcia. O, coś mi się nie załadowały te zdjęcia, no ale tutaj to powinny się pojawiać zdjęcia właśnie trenerów z całego świata, którzy zrobili jakieś fajne zdjęcia i wstawili na Twittera. Spróbujmy, może też pojawimy się w grze. Czemu nie? Uuu, Shiny Chimecho. Piękny jest, zielonkawy. Marek złapał Meloetę, Meloetę, Kamil złapał Meloetę, także pora na mnie. Ja zacząłem trochę później tego questa, tak dwie godziny po rozpoczęciu eventu dopiero. A tymczasem jajka, siódemki. Złapałem w międzyczasie te Shiny Whismura. O, też wam zaraz pokażę. O, Flygon się respi. Przerywam wykluwanie jajek z powodu złapania Audino, bo jest bonusowy Stardust, jak się go łapie. O, dostałem naklejki, dzięki. Dzięki, John. W ogóle John w tym roku, pan John dla mnie, przepraszam. Nie poznaliśmy się osobiście z Johnem Henkim. Pan John Henke w tym roku zrobił cały taki filmik powitalny na GoFesta, jak gra sobie tam w San Francisco. Opowiedział też fajną historię o tym, bo był na tym nabrzeżu, gdzie kiedyś cumował statek Niantic. Większość osób nie wie, że właśnie nazwa Niantic się wzięła od takiego statku, który właśnie tam cumował w San Francisco w dziewiętnastym wieku. Także powoli, pomalutku, aż do skutku, trzy Rare Candy. O, jest, jest i ona. Gardevoir. Sernaito. Po japońsku. dziesięć candy, dwa X L. Team Go Rocket próbuje nam przeszkodzić w obchodach. Czy oni naprawdę muszą próbować zepsuć wszystko? Przepraszam, że psuję twoje przygotowania, dyrektorze. Czy właściwie dyrektor można przetłumaczyć bardziej jako reżyser, tak? Zresztą to mam tutaj napisane na swojej tutaj <laughs> plakietce, którą dostałem od Nianticu. I zawalczyć z Go Rocketem. Okej, trzy ewolucje, trzy perapy. Dobra, muszę dwóch y, członków Team Go Rocket. Ale ładne zdjęcia ludzie wrzucają, kurczę. No nasze też zgłosiliśmy właśnie w tym momencie, zrobiliśmy sobie, pokażę wam, na Twitterze z hashtagiem Pokemon Go Fest. Może też będziemy w aplikacji w grze, nie wiem. Pewnie nie, ale spróbować warto było. No i mamy fajną pamiątkę. Ale powiem wam szczerze mówiąc, ten tryb, że w trzech się robi zdjęcia trzem Pokemonom, ale to było ciężkie. Robiliśmy to chyba z pół godziny, żeby ustawić te Pikachu we trzech tam, gdzie powinny być. No nie wiem, może następny raz by już nam poszło łatwiej, bo musieliśmy się trochę tego nauczyć. <laughs> Szczerze mówiąc, ja to robiłem pierwszy raz. Wykluwam jajka dalej. Coś te jajka, tak bez przekonania robię te jajka podczas tego eventu, bo nie jestem pewien, czy to przyniesie mi dużo shiny. Bardziej się pewnie powinienem skupić na shiny checkach dzikich Pokemonów. Na coś te super inkubatory kiedyś trzeba wydać, nie? Kricketot.
Klefa! Klefa. O, szaniczek! Nie. Jak się bawić, to się bawić. Dzisiaj, jak to oglądacie, livestream z drugiego dnia GoFestu, bo ten odcinek pewnie wrzucam jutro rano. Drugi dzień GoFestu, dzień rajdowy. Live'a robię na YouTubie od dwunastej około i rajdujemy, ile się da na zdalnych raid passach. Ale piękne te naklejki są w tym roku w giftach. W ogóle jakieś lepsze niż rok temu. Rok temu ten, ta cała taka stylistyka GoFestu była taka, nie wiem, jakaś czerwonawa. Działamy dalej. Na ten moment shiny dla mnie jest sześć sztuk, bo ten tyrek, no to to był lucky trade. Jestem, myślę, zadowolony. Audino bardzo chciałem mieć. Wishmura też chciałem mieć, Zigzaguna też chciałem bardzo mieć. No to w sumie co chciałem mieć, to mam. Coś jeszcze chciałem mieć dzisiaj? A, Throwa i Sołka chciałem mieć. Także <laughs> popracujmy nad tym. Dobra, słuchajcie, mamy tak. Etap ósmy. Pikachu, Gadareński, Zigzagoon, Gardevoir. Twój zespół muzyczny jest zebrany i gotowy na emocjonalne przedstawienie. Candela pracowała, żeby wszystko było perfekcyjnie, nad dekoracjami. Serduszko z Buddy, piętnaście różnych gatunków Pokemonów, trzy gifty do friendów wysyłamy. Moim buddy jest Pikachu. To nie jest reklama jak coś koncertu Cleo. Powinien być polski Pikachu ten, Cleo, nie? W stroju słowiańskim ten. I by poruszał tym, co mama w genach dała. piętnaście gatunków, trzy gifty. Już mam pięć takich giftów, których nigdy nie wysłałem i nie zamierzam wysłać. Jeden to jest statua Hanumana z Malezji, Muza Odkrycia z Orlando na Florydzie, Big Ben, Angkor Wat i kapliczka z wyspy Santorini. Czemu mam trzysta czterdzieści osiem naklejek thank you? Nie wiem nawet skąd to się wzięło, ale okej. To co, łapiemy poczki, przechodzimy do etapu kolejnego. Kilka siódmeczek. Tympol. Audino. Whismur. Whismur. Kricketot. Whismur. Dobra, oficjalnie te jajka GoFestowe cztery na dziesięć, nie polecam tego użytkownika. Na ten moment raczej jestem na nie. Uuu, Shiny Tympole! Nice. Na pięknych wałach Chrobrego. Słyszałem raport o mitycznym Pokemonie. To Pokemon Melodii. Wyłączam grę. Miałem włączyć muzykę w grze, <laughs> jak będę łapał Meloettę. Bo teraz to już jest ten moment. Zazwyczaj tego nie używam, ale okej. Tylko nie dawajcie mi copyright strike'a na Niantic, słuchajcie. I Pokémon Company. Niepotrzebnie włączałem grę, mogłem po prostu przejść przez ten ekran, ale dla pewności <laughs> wyłączyłem i włączyłem jeszcze raz. I posłuchajmy tej muzyki. Mm. Uuu, jaka scena! Piękna muzyka. Bardzo mi się podoba. Taka trochę w stylu takich japońskich gier z lat dziewięćdziesiątych i osiemdziesiątych. Co w sumie ma dużo sensu, no bo Junichi Masuda to skomponował, więc Dalej ma ten sam swój styl jakby, momentami przynajmniej. Ja nie wiem, czy nawet nie jest remix jakiejś z jego starszych piosenek, czy chociażby soundtracku z Pokémon Go. Zazwyczaj w sumie nie, nie gram z dźwiękiem. Niby pięć lat gram w tą grę, ale prawie nigdy z dźwiękiem, więc teraz wsiądzie. Fajnie zrobili ten ekran, naprawdę jest to dobrze zrealizowane w tym roku. I wpisik do Pokédexu. Tak jest. Meloetta, mityczny Pokémon w moim Pokédexie. Pokémon Go. Ale ma fajny odgłos. Piękny. Jakiej fałki jestem ciekaw? czternaście, dziesięć, dwanaście. Nie, żeby to miało jakieś znaczenie, tak z ciekawości sprawdzam. Teraz jak zrealizuję questa, stracę trzydzieści Pokémonów, zrób snapshota Meloetty, dodaj nowego frienda. Zrobisz mi Godryk zdjęcie z Meloettą? Uuu, jaka fotobomba piękna. O, lewitująca też jest. No idealnie. Dzięki, Godryk. Muza jest epicka, z transferu trzydzieści poków. Poszedł transfer. I mamy koszulkę Meloetty. Hmm, piękne naklejki. <laughs> Rockowa pozycja. Jestem ciekaw, co będzie się działo drugiego dnia GoFestu. Jest i rockowa pozycja, słuchajcie. Grubo. Dobra, jeszcze ponad godzinka do końca eventu. Może jeszcze jakiś shiny wsiądzie, chociaż kurczę, coś to tempo spadło mi. osiem shiny dopiero dzisiaj. Nie, mniej. siedem. Może jeszcze chociaż jednego złapię. Działamy. Shiny Feebas!
Że pozorna próba strzeżenia ich. Przestańcie dyskryminować mnie ze względu na moją płeć.
Uuu. Przepraszam, że przerywam tutaj ważne spotkanie uliczne, ale trafiłem shiny Dino. Uuu. Cześć chłopaki, trzymajcie się.
No cześć! Widzimy się na Śląsku.
Powodzenia. Dobra. O, jest hupa jednak, zobaczcie, wyświetlił mi się teraz na ekranie startowym w końcu. E, słuchajcie, trochę się nachodziłem dzisiaj. Co tak, jestem w kosmosie? Jest po osiemnastej chwilkę. Teraz przyszła pora na podsumowanie pierwszego dnia GoFestu. Nie złapałem żadnego kolejnego shiny po, po tym, po tym Dino. Czyli mamy tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Całkiem fajnych, kilka nowych całkowicie. Ogółem było całkiem przyjemnie. Piłem troszkę dustu, troszkę expa. Fajnie było tak wyjść, spotkać się ze znajomymi. Powiem wam szczerze, że co do tego GoFestu mam takie mieszane odczucia. W sensie był bardzo dobry, był chyba najlepszy ze wszystkich GoFestów pod względem takim, że był najbardziej przystępny. Był w bardzo niskiej cenie, nie trzeba było nigdzie jechać, można było wziąć udział u siebie w mieście za tanie pieniądze, bo ja zapłaciłem za ten bilet dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć albo dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, coś takiego. Niantic później wysłał mi też darmowy bilet, ale zdążyłem już sam kupić ten bilet, zanim użyłem ich biletu, także po prostu rozdałem go też moim widzom na Instagramie, ten, ten kod, który dostałem dla siebie od Nianticu. Ładnie było zrobione to spotkanie z Meloettą. W ogóle ten taki motyw muzyczny całego eventu był ciekawy. Z drugiej strony jednak czuję jakiś niedosyt. W zeszłym roku był ten Shadow Mewtwo i to było takie wielkie wydarzenie, no bo Shadow Mewtwo pierwszy raz w grze, jeszcze był gwarantowany z dobrym I V dla uczestników GoFestu, jeszcze był Rotom.
E, także jakoś tak w zeszłym roku bardziej się czuło, że to jest coś niezwykłego. Pod względem shiny to chyba był dla mnie najgorszy <laughs> GO Fest w mojej karierze. E, pod względem tego, jak był zorganizowany, no to ogółem był bardzo fajny, ale mam pewien niedosyt, także czekam na dzień drugi. W dzień drugi robię live'a z rajdowania i mam nadzieję, że jeszcze jednak, jednak jakaś niespodzianka od Nianticu nas czeka. Coś, czego się nie spodziewaliśmy, będzie miało miejsce drugiego dnia GoFestu, bo póki co czuję mały niedosyt. Zostawcie łapę w górze, napiszcie w komentarzach, jak wam poszło na GoFestie dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Na razie, cześć.